Dzień dobry Państwu. Witamy na krótkiej konferencji prasowej. Dla nas bardzo przykrej, bo przyjemniej jest organizować konferencje prasowe, kiedy ma się do przekazania dobre wiadomości. Jeśli one nie są dobre, to wtedy jest nam o wiele bardziej przykro i trudniej rozmawiać. Chcę nie tyle zainteresować, ile kontynuować temat, który od kilku dni jest bardzo aktywnie przez Państwa, wszystkie redakcje w mediach używany. Otóż sprawę z mostów na Dunajcu w Ostrowie. Chcemy ją kontynuować, ponieważ uważamy, że tak tematu zostawić nie wolno. Samorządy zajmują się w tej chwili tym, żeby organizować życie obywateli, mieszkańców, bowiem mieszkańcy zostali właściwie bez żadnej pomocy. Jeśli gminny samorząd nie zorganizuje im tej pomocy, to tej pomocy nie mają. Są naprawdę w bardzo trudnej sytuacji. My natomiast chcemy zwrócić uwagę na to, że od jakiegoś czasu, od wielu lat, ale zajmiemy się tymi ostatnimi miesiącami, interweniowaliśmy w sprawach związanych z mostem w Ostrowie i te interwencje zostały zupełnie zlekceważone. Jest ze mną na konferencji radny powiatowy pan Marek Podraza i poproszę, żeby on teraz słów kilka powiedział na temat tego, jakie osobiście interwencje podejmował i co z nich dzisiaj wynika.
Dzień dobry, witam Państwa. Szanowni Państwo, skupię się tylko i wyłącznie na ostatnim roku, czyli na powiedzmy okresie półrocznym, kiedy 28 maja 2019 roku podczas sesji wyjazdowej do Kąśnej Dolnej w obecności wicestarosty pana Starca zadałem pytania odnośnie mostu, informując, że stan mostu jest bardzo zły, że wędkarze, którzy łowią ryby wzdłuż Dunajca, informują o tym, że stopa mostu jest podmyta, że przyczółki są podmywane. Uspokajano mnie, że wszystko jest w porządku. Natomiast, proszę Państwa, już 28 maja 2019 roku pan dyrektor Leszek Łądka z Zarządu Powiatowego Dróg poinformował mnie, że istotnie konstrukcja mostu jest zła i w moście jest 112 pęknięć w tej konstrukcji. A więc, proszę Państwa, jeżeli Zarząd Powiatu Tarnowskiego wiedział o tym 28 maja, informując już oficjalnie ustami swojego dyrektora, to znaczy, że ekspertyza mostu była wykonana w 2018 roku i od 2018 roku wiedzieli o bardzo złej sytuacji na tym moście. Proszę Państwa, Zarząd Powiatu Tarnowskiego powinien był od razu wstrzymać przejazdy ciężkiego sprzętu, bo gdyby tylko i wyłącznie 3,5-tonowe samochody przemieszczały się i rowerzyści i piesi po tym moście, to dzisiaj nie byłoby takiej sytuacji, w której mieszkańcy gminy Radłów, Wierzchosławic muszą, dojeżdżając do Tarnowa, zwiększać na przykład o 10 km w jedną stronę swoją podróż, co w przeliczeniu, proszę Państwa, na finanse daje ponad 200 zł dodatkowych środków na to, żeby dojechać i wrócić do pracy i do domu. Proszę Państwa, część dzieci przecież również z gminy Wierzchosławice i Radłowa dojeżdża do szkół tarnowskich.
Ludzie dojeżdżają na zabiegi, do lekarza, do szpitali, wracają bardzo późnym popołudniem i późnymi wieczorami do domu i to wszystko utrudnia. Proszę Państwa, w dalszym ciągu bardzo, że tak powiem, bez zastanowienia i nagle znienacka poinformowano o tym, że most jest zamykany. Część też dzieci przyjechało do naszej szkół, bo jestem przy okazji nauczycielem, przyjechało do Wierzchosławic z Kępy Bogumiłowskiej i nagle rodzice poinformowani zostali o tym, że muszą te dzieci w jakiś sposób sobie odebrać. A przecież część ludzi korzysta z masowych środków komunikacji, a niekoniecznie musi posiadać własne pojazdy. Proszę Państwa, a jak rozwiązany jest problem dzisiaj pomocy medycznej, czyli karetki pogotowia? Pan starosta twierdzi, że owszem, bardzo proszę, będziemy z Wojnicza dojeżdżać. Proszę Państwa, czyli trasa będzie wykonywana z Wojnicza do Radłowa lub do Wierzchosławic i z powrotem do Wojnicza, żeby wrócić do Tarnowa. Być może trzeba zmienić siedzibę karetek pogotowia. Proszę Państwa, dzisiaj puszczono ruch przez ulice, wąskie ulice, drogi Mikołajowic, Sieciechowic, Bogumiłowic. Proszę Państwa, tam nie ma w każdej z tych miejscowości prawie chodników. W związku z tym, jak dzieci do szkoły będą się przemieszczały? Proszę Państwa, to są koszty, to są nieodpowiedzialne decyzje zarządu, ponieważ zarząd dokładnie znał sytuację tego mostu i powinien przynajmniej od roku wstrzymać ciężki sprzęt, aby nie poruszał się po tym moście. Ja kilkakrotnie informuję, proszę Państwa, zacytuję Państwu tylko i wyłącznie jeszcze jeden fragment, gdzie właśnie wicestarosta uspokaja mnie. Państwo pozwólcie. Dodał, że jako radni powinniśmy być odpowiedzialni i uspokajać mieszkańców, a nie nakręcać atmosfery. Myśli, że wspólnie tak będziemy czynić. Proszę Państwa, znając sytuację, próbowali ją ukrywać pod dywanem. Dziękuję bardzo.
W związku z tym, proszę Państwa, chcemy najpierw panu staroście postawić pytania i poprosić, aby w ciągu 7 dni zechciał na te pytania odpowiedzieć. Nasi prawnicy pracują już nad wnioskiem do prokuratury, albowiem uważamy, że jest to bardzo poważne zaniechanie, że to, co się wydarzyło, to jest zaniedbanie, zaniechanie obowiązków przez samorząd powiatu tarnowskiego. Po pierwsze chcemy zapytać o to, od kiedy pan starosta ma ekspertyzę, która mówi o tym, że ten most jest niezdolny, niezdatny do użytku. Że nawet ruch pieszych albo nawet sam ciężar tego mostu może spowodować katastrofę. Katastrofę budowlaną, katastrofę w ruchu lądowym i katastrofę ekologiczną. Bo Państwo wiecie, że pod tym mostem przechodzi także rura z nieczystościami. Zgodnie z tym, co prześledziliśmy tylko na podstawie doniesień państwa, czyli doniesień prasowych, ta ekspertyza świadcząca o absolutnej nieprzydatności mostu jest znana samorządowi przynajmniej od września. We wrześniowych doniesieniach prasowych przeczytaliśmy, że ekspertyza została zrobiona. Natomiast ostatnia ekspertyza, którą otrzymano w listopadzie i którą zrobił pan profesor Tomasz Siwowski z Politechniki Rzeszowskiej, odnosi się do tej poprzedniej. Czyli we wrześniu było wiadomo, że most jest niezdatny do użytku, że on może się zawalić pod własnym ciężarem.
Że nie powinien być dopuszczony nawet do ruchu pieszych. Poprzednie ekspertyzy były robione w latach 2011, 15 i 18. Żądamy od pana starosty ujawnienia tych ekspertyz, szczególnie tej ekspertyzy z 2018 roku i tej, którą otrzymał w 2019. Jeśli potwierdziłyby się podejrzenia, że na przykład ze względu na wybory październikowe ta ekspertyza nie została wykonana, nie została wprowadzona w życie, tak, czy wnioski z niej płynące nie zostały wprowadzone w życie, to proszę Państwa, to by znaczyło, że zarząd powiatu wiedział o tym, że most może się w każdej chwili rozpaść, a ludzie, którzy po tym moście podróżują, tym mostem się przemieszczają, są narażeni na utratę życia. To jest skandaliczne, to jest niedopuszczalne. Jeśli tak było, to się nadaje naprawdę do prokuratury. Różne przychodzą mi myśli do głowy, ale jeśli premier polskiego rządu potrafi przed wyborami kłamać, że finanse są w porządku, że można wypłacać 13 i 14 emerytury, a nagle po wyborach zaczyna szukać pieniędzy nie tylko w trzydziestokrotności, ale przede wszystkim w Funduszu Solidarnościowym i próbuje odebrać pieniądze osobom niepełnosprawnym po to, żeby zaciągnąć kredyt na uzupełnienie dziury po poprzedniej trzynastce, no to mam prawo podejrzewać, że i w przypadku powiatu tarnowskiego wydarzyło się podobnie. Dlatego zwracam się do pana starosty, zwracam się do zarządu powiatu tarnowskiego z prośbą o to, żeby zechcieli powiedzieć, od kiedy mają ekspertyzę, ujawnić jej treść. Pan profesor Tomasz Siwowski wyraźnie odnosi się do poprzedniej ekspertyzy i potwierdza stwierdzone w poprzedniej ekspertyzie wnioski. Potwierdza je. Czy to oznacza, że przynajmniej od września, jeśli nie wcześniej, starostwo wiedziało o tym, jaki jest stan mostu i nie zrobiło nic? Jeśli wiedziało, dlaczego nie przygotowało, po pierwsze, dlaczego nie zamknęło od razu mostu, po drugie, dlaczego nie przygotowało rozwiązań zastępczych? Przecież wiadomo, że z jednej strony na drugą nawet dzieci do szkoły podstawowej przechodzą. Więc dlaczego tych rozwiązań nie ma? Dlaczego nie zostały podjęte inne działania? Jeśli wiedzieli o tym wcześniej, to pytanie, dlaczego nie reagowali na interpelacje radnych, a także na wnioski samorządowców. Przecież wójt Andrzej Mróz wyraźnie, i to są materiały ze stycznia i z maja, które także znajdują się w prasie i które także Państwo na swoich antenach udostępnialiście, wójt prosił o to, żeby przynajmniej ograniczyć tonaż, żeby ciężarówki z kruszywem po tym moście nie przejeżdżały. Jeśli mówimy o tym, i to też wiadomość publiczna, że 2000 ciężarówek na dobę przejeżdża przez ten most, na miły Bóg, jeśli porównać ciężarówkę z kruszywem i pieszego, który także może się przyczynić do katastrofy, no to dlaczego te decyzje nie zostały podjęte? To jest jakieś bardzo poważne zaniechanie.
Wystosujemy więc do pana starosty dzisiaj. Dzisiaj zostanie dostarczone pismo z naszymi pytaniami w trybie publicznym. Jeśli pan starosta zechce nam udostępnić wyniki ekspertyz, które wcześniej się znalazły, to chcemy je poznać, chcemy zobaczyć, czy faktycznie działali w trosce o mieszkańców powiatu, czy to działanie w trosce o mieszkańców powiatu pojawiło się dopiero po wyborach. I to jest naprawdę poważny zarzut. Wniosek do prokuratury jest przygotowywany, natomiast chcemy najpierw od pana starosty usłyszeć odpowiedzi i na te odpowiedzi prosimy, żeby to w trybie tygodniowym, czyli siedmiodniowym zostało udzielone. To są naprawdę zarzuty bardzo poważne, bo to są zarzuty, które dotyczą narażania życia ludzi. Narażania życia ludzi. Nie ograniczono tonażu, nie wykonano zaleceń z pierwszej ekspertyzy i ludzie do tej pory z dnia na dzień nagle dowiedzieli się, że po drugiej ekspertyzie most nie będzie funkcjonował. To są zaniedbania powiatu. Myślę, że na tyle poważne, że pan starosta nasz apel także poważnie potraktuje i w ciągu tygodnia otrzymamy pisemną odpowiedź i ujawnioną ekspertyzę i będziemy mogli się zastanowić nad tym, kto naprawdę ponosi odpowiedzialność w tej sytuacji. Dziękuję bardzo.